Dzień dobry, czuwaj. Znajdujemy się w województwie kujawsko-pomorskim, w powiecie żnińskim, w gminie Łabiszyn, w miejscowości Smerzyn. A za moimi plecami harcerski ośrodek wypoczynkowy w Smerzynie. Miejsce, w którym od ponad pół roku przebywają uchodźcy z Ukrainy i które dzięki Fundacji Leroy Merlin zmienia się nie do poznania. Zobaczcie sami.
Ogromną zaletą ośrodka jest jego położenie, z dala od cywilizacji, w pobliżu pięknych lasów i czystego jeziora Smerzyńskiego. Ośrodek liczy prawie 4 hektary, a na jego terenie znajdują się obiekty noclegowe, budynek kuchni i stołówki oraz boiska sportowe. Działamy sezonowo od maja do końca września, października, jednak w tym roku musieliśmy rozpocząć zdecydowanie szybciej, bo już pod koniec lutego, gdy dostaliśmy informację, że nasz ośrodek został wpisany przez wojewodę kujawsko-pomorskiego jako miejsce noclegowe dla uchodźców z Ukrainy. Mieliśmy kilka dni na przygotowanie bazy. Udało się to m.in. dzięki wsparciu naszych instruktorów i lokalnych wolontariuszy. Długo nie musieliśmy czekać, bo już na początku marca pojawiły się u nas pierwsze autokary uchodźców z Ukrainy. To ponad 100-osobowa grupa, która ponad 3 doby spędziła w autobusie, której wcześniej kilka ośrodków odmówiło przyjęcia. Ponad 60 z nich to niepełnosprawne dzieci i młodzież z domów dziecka na Ukrainie. Większość wymagająca opieki 24 godziny na dobę. Stan niektórych z nich był bardzo ciężki i po przebadaniu kilkoro trafiło do szpitala. Niestety ośrodek ze względu chociażby na brak centralnego ogrzewania nie mógł być stałym miejscem pobytu dla tak specyficznej grupy, która po kilku dniach trafiła do innego ośrodka, a ostatecznie do specjalistycznego szpitala w Toruniu. I właśnie wtedy z olbrzymim wsparciem pojawiła się Fundacja Leroy Merlin, która podjęła decyzję o adaptacji mieszkań dla uchodźców z Ukrainy. Przekonajmy się sami, jak zmienił się harcerski ośrodek wypoczynkowy w Smerzynie dzięki właśnie grantowi z Leroy Merlin. Pierwszym remontowanym obiektem jest budynek noclegowy, zwany potocznie Korkowcem. To 6 pokoi noclegowych z łazienkami na 2 pokoje. Remont obejmował wymianę drzwi wewnętrznych, zewnętrznych, kompleksowy remont łazienki oraz pokoi. W całym obiekcie zostały zamontowane również grzejniki elektryczne. Pomieszczenia zmieniły się nie do poznania. Już po pierwszych dniach od zakończenia remontu do obiektów wprowadzili się pierwsi uchodźcy z Ukrainy przebywający na terenie naszego ośrodka.
Wśród uchodźców, którzy dotarli do nas 6 marca, była kobieta w zaawansowanej ciąży. Jest z nami do dzisiaj. Urodziła dziecko i to właśnie oni zamieszkują pierwsze z wyremontowanych pokoi, które teraz możecie zobaczyć. Imię dziecka nie było przypadkowe. Nicole symbolizuje zwycięstwo. Kolejny etap prac remontowych to montaż 4 klimatyzatorów z funkcją grzania w obiekcie kuchni i stołówki, gdzie uchodźcy z Ukrainy spożywają posiłki. Montaż urządzeń zdecydowanie podniesie komfort pobytu w pomieszczeniach, szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Domki harcerza i zucha to kolejne 3 obiekty, które zostały wyremontowane dzięki wsparciu Leroy Merlin. Zdjęcia przedstawiają wygląd ich przed remontem, prace remontowe, jak i efekt końcowy, który powstał dzięki pracy Leroy Merlin. W ramach prac remontowych został odnowiony również korytarz domku, elewacja zewnętrzna, a pokoje zyskały nowe, równe ściany, oczywiście odmalowane, a na ich podłogach pojawiły się panele. We wszystkich pokojach zostały również wymienione drzwi wewnętrzne. W całym obiekcie zamontowana instalacja centralnego ogrzewania wraz z pompą ciepła. Grzejniki zostały zamontowane na korytarzu, w pokojach oraz łazienkach. Każdy domek posiada niezależną pompę ciepła oraz swoje zbiorniki, które pozwalają również na utrzymanie ciepłej wody w całym obiekcie. Zobaczcie sami, jak nasze pokoje i domki wyglądają po remoncie. Dzięki wsparciu również burmistrza Łabiszyna udało nam się zakupić nowe szafy do wyremontowanych pokoi, a w pomieszczeniach korytarzy zamontowane zostały projektory z ekranami, telewizją, które dają możliwość również dzieciom na spędzenie jakiegoś takiego wspólnego czasu w ogólnodostępnych pomieszczeniach. Największym wyzwaniem był dla nas wszystkich ostatni obiekt. Domek Zucha, nasz najstarszy domek, który wymagał największego zakresu prac remontowych, których niestety nie mogliśmy oszacować na etapie projektowania i kosztorysowania tych prac. Przy naprawie sufitów stwierdzono konieczność wzmocnienia konstrukcji, do której montowane były płyty kartonowo-gipsowe. Niestety montaż kolejnych czy remont obecnych mógł powodować bardzo duże zagrożenie dla osób przebywających w pokojach. W domkach, podobnie jak w pozostałych obiektach, zostały całkowicie wyremontowane pokoje. Elewacja zewnętrzna, a na korytarzu pojawiły się nowe płytki. W całym obiekcie zamontowane zostało również centralne ogrzewanie wraz z pompą ciepła i zbiornikami do ciepłej wody.
Dzięki tym wszystkim pracom remontowym ośrodek zyskał nowe, wyremontowane pokoje z przeznaczeniem dla uchodźców z Ukrainy. To prawie 100 miejsc noclegowych we wszystkich obiektach. Warto również dodać, że od samego początku wybuchu wojny, czyli od marca, gdy do Polski trafiali pierwsi uchodźcy, schronienie na naszej bazie znalazło ponad 200 uchodźców z Ukrainy. Prawie 50 z nich spędziło u nas kilka miesięcy, a do dnia dzisiejszego pozostało ponad 20 z nich. W imieniu wszystkich uchodźców, którzy przebywali i przebywają na terenie Harcerskiego Ośrodka Wypoczynkowego w Smerzynie, serdecznie dziękujemy Fundacji Leroy Merlin za ogromne wsparcie i adaptację pomieszczeń, w których obecnie mieszkają uchodźcy z Ukrainy.